Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszej optymalizacji zajmiemy się optymalizacją Teardown, czyli symulatora, a w zasadzie sandboxa symulatorowego, nie wiem jak to nazwać, który nieźle obciąża komputer. Tak więc oglądajcie. Na samym początku oczywiście, zanim zaczniemy optymalizację samej gry, chciałbym zachęcić Was do optymalizacji systemu oraz podkręcania karty graficznej czy też procesora, ponieważ system, jak i te dwa komponenty są pod mega dużym obciążeniem, w sensie jak procesor, jak i karta graficzna są mega mocno używane w tej grze oraz pamięć operacyjna. Pamięć operacyjna zalecana do tej gry według mnie to jest co najmniej te szesnaście giga, ponieważ na bazie tego, co zobaczyłem w tej rozgrywce, to uważam, że pamięć operacyjna może być tutaj mocno wykorzystywana. Niemniej jednak przejdźmy teraz do optymalizacji gry, jeżeli już skończyliście optymalizację systemu. Zaczynamy. Na samym początku chciałbym zaprosić Was na mojego Discorda, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie i tu macie bezpośredni link do optymalizacji Teardown. Klikacie sobie w ten link i otwiera Wam się taka strona, na której macie do pobrania zip, klikacie pobierz, no i pobieracie. A po pobraniu będziecie mieli taki oto zip, który oczywiście należy wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez siedem zipa, czy też WinRara. Po wypakowaniu wchodzimy sobie w ten folder, klikamy na priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, tak, ok. Teraz cofamy się do optymalizacji Teardown, wchodzimy sobie w config, mamy tutaj ustawienia zalecane, ultra grafika i plik G T X T. Wchodzimy sobie w plik G T X T, kopiujemy pierwszą ścieżkę, która jest tutaj u góry i jeżeli ona wam nie zadziała, to wtedy dopiero korzystacie z tej drugiej. Ta pierwsza powinna raczej działać. Wchodzimy sobie w ten folder, wklejając po prostu bezpośrednio tą ścieżkę w lupkę i mamy tutaj options X M L. Ja wezmę sobie plik zalecane, klikam sobie kontrol C, wklejamy tutaj kontrol V, zamień plik w miejscu docelowym. Jeżeli macie słabą kartę graficzną bądź super słabą kartę graficzną, to wejdźcie sobie w ultra low grafika i skopiujcie sobie to, plus ewentualnie możecie jeszcze podczas rozgrywki manipulować rozdzielczością, co powinno zwiększyć wam po prostu F P S-y. Teraz cofamy się do optymalizacji Teardown, wchodzimy sobie w Performance Mode i tutaj w środku macie link do Performance Mode'a. Link kieruje was na taką stronę z Performance Modem V trzy kropka zero, który należy zasubskrybować. No i po udanej subskrypcji będziecie mieli ten mod na listę waszych modów bezpośrednio w rozgrywce, gdzie zaraz pokażę wam, jak go włączyć. To możemy sobie zamknąć. Cofamy się teraz do optymalizacji Teardown i mamy jeszcze zgodność plus ustawienia grafiki. W tym celu musimy wejść sobie w bibliotekę na Steamie. Klikamy sobie na Teardown właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Tu przy okazji, skoro jesteśmy już w Steamie, to możemy wejść sobie w kontroler. Jeżeli z kontrolera nie korzystamy, możemy wyłączyć Steam Input, wejść sobie w ogólne i jeżeli nie korzystamy z clouda, to możemy sobie tego clouda wyłączyć oraz możemy wyłączyć sobie nakładkę Steam podczas gry, jeżeli z niej nie korzystamy. Ja to akurat sobie zostawię, wyłączę sobie jeszcze kino gier. To sobie zamkniemy i teraz w folderze z grą klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na teardowns kropka exe, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienie rozdzielczości D P I, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj OK. Kopiujemy teraz sobie ścieżkę, która jest u góry, kontrol C, to sobie możemy zamknąć. W lupkę wpisujemy sobie ustawienia grafiki, klikamy na to, klikamy teraz na przeglądaj, chyba że macie Windows jedenaście, to już powinniście mieć to zrobione. Tutaj klikamy na ścieżkę, wklejamy sobie tą ścieżkę, Enter, klikamy na teardown exe, dodaj, teraz tutaj opcję, wysoka wydajność i zapisz. To możemy sobie zamknąć, no i możemy uruchomić teardown, aby sprawdzić F P S-y i powiem wam, co jeszcze ewentualnie możecie zmienić w opcjach gry, jeżeli dalej tych F P S-ów macie mniej. No i pokażę wam, jak podpiąć tego Performance Moda V trzy kropka zero. Pierw wejdźmy sobie w opcje i jak widzimy, mamy już opcje zalecane zaimplementowane, czyli mamy siedemdziesiąt pięć procent skalowania, mamy render quality na low i mamy tutaj opcje po swojemu dopasowane według tego, co po prostu ja miałem już dopasowane u siebie. Oczywiście wy to sobie pozmieniać możecie, niemniej jednak grafiki bym na waszym miejscu nie ruszał. No i mamy też display. W momencie, kiedy mamy super słabą kartę graficzną, możemy zmniejszyć sobie tą rozdzielczość nawet do siedemset dwadzieścia p, niemniej jednak ja tego robił nie będę. Jeżeli mamy słabą grafikę, możemy render scale zmniejszyć na mniejsze, bądź jeżeli już mamy tą kartę graficzną gorszą i wklepaliśmy ten config mniejszy, to tu powinno być już pięćdziesiąt procent. No ale jeżeli mamy lepszy komputer, tak jak w moim przypadku, możemy sobie pozwolić na zmianę na medium i w tym przypadku możemy sobie wyjść z opcji, kliknąć play i teraz klikamy sobie na Mod Manager i w tym miejscu mamy wszystkie zasubskrybowane mody, które po prostu zasubskrybowaliśmy na koncie. No i jeżeli chcemy właśnie Performance Moda, to musi być on enabled, nie disabled, tylko enabled. Jak mamy teraz enabled, to on jest włączony. No i teraz możemy sobie kliknąć Escape i włączyć na przykład Sandboxa i ja powiedzmy włączę sobie, no nie wiem co tu włączymy i sprawdzimy F P S. F P S oczywiście macie w lewym górnym rogu, to są F P S bezpośrednio ze Steama i te też możecie podglądać. No to wejdźmy sobie na przykład na tą lokalizację, chemikalia. Pierwsza lokalizacja z lewej, tak więc będzie łatwo można sprawdzić. Na dole widzieliście podczas ładowania, że Performance Mode jest włączony, no i jesteśmy teraz w tej lokalizacji, gdzie mamy dwieście F P S-ów, nawet trzysta teraz bym powiedział, jeżeli patrzymy na las. U, tu jakiś samochodzik jest dobry, to weźmy sobie ten samochód. I jedziemy przed siebie Monster Truckiem. Ogólnie zaraz to zacznę niszczyć, żebyście widzieli, że jest tych F P S-ów trochę więcej. Jednak na razie chcę sobie pojeździć po mapce, póki mam tych F P S-ów dużo, bo wiadomo, że w momencie, kiedy zaczniemy strzelać, to tych F P S-ów będzie mniej. I dobrym przykładem jest właśnie wybuch. I tu na przykład mamy beczki z paliwem, podejrzewam. No ale aż tak źle nie ma, widzicie, dwieście trzydzieści F P S-ów podczas wybuchu. Dobra, nawalmy trochę do środka nitrogliceryny. Tak trochę tylko. Tak trochę mam na myśli, że będę tego spamował ile się da, żebyśmy sprawdzili, ile tych F P S-ów jest. Let's go. Ogólnie szczerze mówiąc, pierwszy raz jak odpaliłem tego teardowna, to strasznie mocno mnie wkręciło to rozwalanie tego wszystkiego. Naprawdę mocno. I ogarnąłem też kilka śmiesznych sposobów na bugi w tej grze, ale o tym może kiedy indziej. Dobra, jeszcze trochę. Nie bójmy się nitrogliceryny. To będzie tylko spadek dużej ilości F P S-ów, w sensie do, do małej ilości F P S-ów, no nie? No dobra, tu jeszcze jakiś wylot zróbmy z tej nitrogliceryny. Cyk, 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 cyk. Dobra, teraz patrzcie to. Ja się może odsunę troszkę, tak na drugą stronę sobie przejdę, albo nawet tutaj. F P S dwadzieścia cztery oczywiście, osiemnaście, bo to jest dużo gliceryny już spadło. Zobaczymy, jak szybko to się ogarnie. Bo particlesów to jest co niemiara, ale o, widzimy już F P S-ów jest więcej. Od razu mamy ich sześćdziesiąt siedem. Straszna pustka w budynku się zrobiła.
Ale jest F P S-ów całkiem dużo. dwieście F P S-ów z powrotem. Tutaj budynek do końca rozwalę już. No przewracaj się! Czemu jeszcze się nie przewróciło? Jakim cudem to się trzyma na takiej małej krawędzi? To ma być realistyczne? Gdzie prawa fizyki w tej grze? Eee, cały budynek, ale to cały. Bo tu jeszcze coś jest. Aha, i cały budynek, chcecie powiedzieć mi, że trzyma się na tym i na tym. Aha. To niezła fizyka, bym powiedział. Przecież to nie ma nic związanego z realizmem. Bo to powinno się wywrócić, w sensie powinno się urwać tamto, że siła jakby była większa niż powinna. No dobra. Ale jak widzimy, F P S-ów jest ogólnie, mimo takiej destrukcji dużej, która tutaj powstała, cały czas w miarę akceptowalnym poziomie. Wcześniej jakbyście widzieli, ile było F P S-ów, to było ich cały czas trzydzieści. Nie chciały w ogóle odbić się do góry. Tak więc jeżeli chodzi o optymalizację, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że optymalizacja wam pomogła. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem pod, aby nie pominąć kolejnych materiałów. A z mojej strony to tyle. Trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!